Dlaczego wyłączyłam komentarze? Z prostego powodu, żeby trole majtole, które chodzą po internecie, czytają różne treści, nie zostawiały złośliwych uwag. Wolę zachować resztki zdrowia i sił na rozwijanie swojego kanału i tworzenie nowych materiałów do filmów, a nie na użeranie się z trollami majtolami. Z Twoich filmów wynika, że doznałaś dużej traumy ze strony Wawelu, ale z drugiej strony opowiada Pani z pasją w filmach o tej instytucji. Czy to nie jest sprzeczność? Kocham Wawel, bo jest piękny i wspaniały. I yy, cieszyłam się, że tam pracuję, że uczestniczę w ruchu turystycznym, że mogę wskazywać turystom różne wystawy ciekawe yy, i cieszyłam się z tej pracy. No niestety, ale te trzy osoby zniszczyły mi dokładnie moją pracę, moje marzenia. To, że chciałam jeszcze parę rzeczy, które mnie interesowały, zobaczyć. Czy jeśli byłaby taka możliwość, czy wróciłaby Pani do pracy na Wawelu? Odpowiem krótko. Możliwe, że tak, ale na pewno nie pod kierownictwem nadkierownik H. I kolejne z pytań. Chciałabym wesprzeć Twój kanał. W jaki sposób mogę to zrobić? Nie widzę nigdzie linku do Patronite'u czy postawienia kawy za ciężką pracę. Na dzień dzisiejszy, ze względu na małą liczbę subskrybentów, nie jest to możliwe, żeby wesprzeć mnie czy finansowo, czy też postawić mi przysłowiową kawę za ciężką pracę. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, to w tym momencie najlepszą pomocą jest oglądanie moich filmów, subskrybowanie i zostawianie polubień, a także udostępnianie ich na swoich profilach społecznościowych.